Mordeczki, dzisiaj nie będzie grał duży, duży Bodis, tylko mały brat Bodisa. To dzisiaj będziemy grać w Case Battle i otwierać różne skrzynki, ok? To najpierw zaczniemy od Emerald Case. No i słaba. Lecimy dalej. Jakby co, to jeden dzień gram, dlatego tak mało hajsu. Dzisiaj zacząłem teraz knife normalny, popularna skrzynka. Lecimy. Ładna, nie, brzydka i słaba. Lecimy z covert case teraz. Jak chcecie, żebym otwierał po, po cztery, to piszcie w komentarzach i subskrybujcie kanał i lajkujcie. Dobra, Karambit Case teraz otwieramy. Co mamy więcej nagrywać? Jakie case'y pisz, piszcie w komentarzach tak samo. Jak chcecie, żebym więcej nagrywał na mojego brata kanale, to piszcie w komentarzach, bo polecam w sumie ten kanał bardzo. I teraz otwieramy Sapphire Case. Ta sama kosa co w tamtej, tylko że niebieska. Teraz otworzymy może Skeleton Case. Co to? Ładna kosa i w sumie dobra trochę. No nie, gdzieś mi weszło. Teraz będziemy w sumie te spina kręcić, więc będziemy mieć więcej filmiku, dłużej będzie trwał i więcej hajsu do otwierania skrzynek. W następnym odcinku piszcie, co mam w tej grze robić albo w innych. Dobra, teraz otworzymy best case'a. Co nam dropnie? W sumie trochę średnie. Teraz kręcimy kołem fortuny, żebyśmy mieli trochę więcej hajsu. Posprzedamy sobie wszystko. O nie, coś mi się wy, wy, wyskoczyło. Dobra, kręcimy. Hajs, hajs jakby nam dropnął, byłoby fajnie. Albo jakaś rękawica. Dobra, otwieramy.
Co nam dropnie, co nam dropnie? M cztery A I. Dalej, dalej, dalej. Dzisiaj spróbuję nagrywać jak najwięcej, więc oglądajcie ten kanał. Dobra, co nam dropnie? A jakby nam dropnął karambit, byłoby fajnie. Teraz normalnego spina otwieramy. Dobra. A M cztery A I znów. Teraz robimy za reklamę lepszego. O nie, Fantastic Face. To jest dziwne, co nie? Dobra, lecimy. O nie, nie wczytało mi boosta. Teraz Facebooka jakie mamy reklamę w jakichś miejscach. Dobra, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, lecimy dalej. Z boostem lepszym. Musimy mieć oczywiście hajs jakiś, żeby więcej trwał odcinek, bo nie lubicie chyba krótkich odcinków. Dobra, dobra, dobra. O, hajs. O, dziewięćdziesiąt jeden mi dropnęło. Zaraz będę miał... O, ósmy level wbiłem na tym odcinku w ogóle. Lecimy. Dobra, jakby znów hajs dropnął. No i oczywiście hajs. Znów dziewięćdziesiąt jeden. Czyli sto osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć groszy. Mm, znów hajs, ja nie mogę. Znów dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, to sprzedam teraz wszystko. A kurde, ile tego jest? Nie no, dobra, już nie sprzedaję. Którego otwieramy? Mordy. Dobra, a może zagrajmy przeciwko ludziom. Jak będzie jakiś wolny. Tu nie. Za dużo. Zaraz spróbuję do jakiegoś dołączyć. Ok? Albo jeszcze potwieram spina. Znów za reklamę dziwną jakąś.
Znów Facebook. Różne zdjęcia. Dobra, po reklamie siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, otwieramy. Dobra, zaraz będzie to chyba odcinek na koniec. Już w następnym odcinku tworzę oczywiście Dragon Case. Dobra, to nasza ostatnia skrzynka, którą będzie Knives, albo może jakaś jeszcze. Dobra. Otwieramy. Jakaś reklama. Dobra, Knives, co drobnie. Aj, słabe. Dobra. Jeszcze raz otworzymy w sumie. No i dzisiaj to już będzie na koniec, więc możemy się już pożegnać. Dobra, pa mordeczki. To już się żegnamy. Pa, pa.